Cześć, tu Star Traveller. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak efektywnie zwiedzić Kraków w krótkim czasie, takim jak od dwóch do trzech godzin. Kraków to jedno z najpiękniejszych miast w Polsce, jest pełny historii i kultury. Ostatnio nie byłem tu w celu turystycznym, co zainspirowało mnie do stworzenia tego filmu dla osób, które podobnie jak ja mają ograniczony czas na jego zwiedzanie. Niezależnie od tego, czy jesteś tu przejazdem, masz przesiadkę, służbowo czy po prostu nie lubisz długiego zwiedzania, a chcesz dużo zobaczyć, ten film jest dla Ciebie. Bez zbędnego zapowiadania, nasza trasa zaczyna się i kończy na dworcu kolejowym Kraków Główny lub sąsiednim dworcu autokarowym, a konkretniej od Galerii Krakowskiej, połączonej bezpośrednio z tymi dworcami. Idziemy od razu w stronę Starówki. Po drodze mijamy Bazylikę Świętego Floriana z siedemnastego wieku, która była świadkiem kilku ważnych wydarzeń w historii Polski, jak Konfederacja Barska. Warto ją zwiedzić, ale przy naszym czasie ją pomijamy, by skupić się na ważniejszych atrakcjach. Tymczasem docieramy do Barbakanu, średniowiecznej fortyfikacji, służącej jako dodatkowa obrona miasta. Można go zwiedzić, ale dzisiaj obejrzymy go tylko z zewnątrz, ruszamy dalej w stronę Bramy Floriańskiej i murów miejskich. Są to jedyne zachowane fragmenty średniowiecznych murów Krakowa. Również idzie je zwiedzać, co jest fascynującym doświadczeniem, ale wymagającym więcej czasu. Idziemy w stronę rynku przez ulicę Floriańską, jedną z najpiękniejszych i bardziej żywych krakowskich ulic. Jest ona pełna sklepów z pamiątkami, kawiarni czy atrakcji. Przechodząc nią, możemy podziwiać jej unikalną architekturę i atmosferę, w której kontynuujemy naszą krótką, lecz bardzo ciekawą trasę. Dochodząc do rynku, zaczynamy jego zwiedzanie od Bazyliki Mariackiej, jednego z najbardziej rozpoznawalnych polskich kościołów. Jej gotycka architektura i bogate wnętrze z ołtarzem Wita stworzą robią ogromne wrażenie. Posiada również wieżę widokową, na moment tworzenia tego filmu jednak zamkniętą. Po zwiedzeniu bazyliki udajemy się w stronę Sukiennic. Jest to dawny budynek handlowy, który zachował swoją funkcję, teraz to centrum handlowe z pamiątkami, które zwykle tu kupuję. Można tutaj również zwiedzić podziemne Muzeum Krakowa, które szczerze polecam, choć przy naszym ograniczonym czasie musimy je pominąć. Kolejną interesującą atrakcją na rynku jest wieża ratuszowa, ale warto ją zwiedzać tylko przy większej ilości czasu.
Widok z okien na szczycie jest ograniczony, a podczas mojej ostatniej wizyty przekroczono limit wstępów na dzień, choć nie był on popularny turystycznie. Oczywiście atrakcją samą w sobie jest ten rynek, otoczony charakterystycznymi kamienicami. Znajduje się na nim także pomnik Adama Mickiewicza, najczęstszy punkt zbiórek wycieczek w Krakowie. To doskonałe miejsce na zrobienie pamiątkowego zdjęcia. Jak obeszliśmy rynek, to kontynuujemy naszą trasę w stronę ulicy Grodzkiej, mijając po drodze malutki kościół świętego Wojciecha z jedenastego wieku, przebudowany w stylu barokowym. Ulica Grodzka, tak jak Floriańska, jest pełna życia i historii. Znajduje się tutaj wiele kawiarni i sklepów, a także kilka znanych zabytków. Jeśli macie więcej czasu, warto skręcić w ulicę Franciszkańską, aby zobaczyć okno papieskie, gdzie Jan Paweł drugi spotykał się z wiernymi, oraz Bazylikę Świętego Franciszka z najsłynniejszym polskim witrażem Stanisława Wyspiańskiego, Bóg Ojciec stań się. Jeśli tutaj skręciliśmy, to wracamy na Grodzką, jeśli nie mielibyście czasu lub nie chcielibyście tutaj skręcać, idziemy prosto. Idąc dalej, mijamy kościoły świętych Piotra i Pawła oraz świętego Andrzeja. Ten pierwszy, wczesnobarokowy, jedna z pierwszych takich budowli w Polsce, znany jest z imponującej fasady i wnętrza, do którego możemy szybko wstąpić. Z kolei kościół świętego Andrzeja jest jednym z lepiej zachowanych romańskich polskich kościołów. Po ich minięciu ruszamy w stronę jednej z najbardziej charakterystycznych atrakcji Krakowa, na Wawel. Wawel to jedno z najważniejszych miejsc w Polsce. Znajduje się tu Zamek Królewski oraz Katedra Wawelska, które były świadkami wielu kluczowych wydarzeń w polskiej historii. Zamek, jak nazwa wskazuje, był siedzibą królów polskich, a katedra miejscem ich koronacji. Możemy tutaj za darmo zwiedzić dziedziniec zewnętrzny, z charakterystycznym widokiem na zamek i katedrę oraz wewnętrzny, renesansowy dziedziniec arkadowy. To doskonały sposób na zobaczenie dużej części Wawelu w krótkim czasie. Dla tych, co mają jeszcze czas, polecam zakup wspólnego biletu do Katedry Wawelskiej, na dzwon Zygmunta, najsłynniejszy polski dzwon, groby królewskie i Muzeum Katedralne za dwadzieścia trzy złote normalny i szesnaście złotych ulgowy. Najlepiej kupić je online, ale tylko wtedy, gdy jesteśmy pewni, że starczy nam czasu. Oczywiście można również zwiedzić sam zamek, ale wówczas wymagałoby to raczej jednego pełnego dnia, więc przy naszym ograniczonym czasie jest to opcja raczej nierealna. Jeśli macie więcej tego czasu, ale nie chcecie nigdzie wchodzić, to polecam przejść się bulwarami nad Wisłą. To doskonała okazja, by zobaczyć Wawel z innej perspektywy. Znajduje się tutaj rzeźba smoka wawelskiego, legendarnego stwora, który według tej legendy terroryzował miasto. Można również zobaczyć jego rzekomą siedzibę, Smoczą Jamę.
Niezależnie od tego, czy zdążycie tylko zobaczyć Wawel z zewnątrz i jego dziedzińce, czy też wstąpicie do katedry, czy pójdziecie na bulwary nadwiślańskie, wracamy już na Stare Miasto ulicą Kanoniczą, która jest malownicza i znacznie spokojniejsza w porównaniu do Floriańskiej czy Grodzkiej. Naszą trasę kończymy powrotem ulicą Grodzką i Rynkiem, po czym możecie wracać tak samo, jak tu przybyliśmy, czyli Floriańską i przy Bazylice Świętego Floriana do Galerii Krakowskiej. Jeśli jednak wolelibyście wracać inną trasą, przygotowałem dla Was drogę przez Plac Mariacki, Mały Rynek, ulicę Mikołajską, Planty, czyli park utworzony na miejscu dawnych murów oraz ulicę Pawią do Galerii Krakowskiej. Oto ona. Tak więc, przechodząc przez Galerię Krakowską na dworzec kolejowy czy autokarowy, kończymy naszą trasę, w możliwie najkrótszym czasie zwiedzając główne atrakcje Krakowa. Skoro mamy omówioną trasę, chciałbym jeszcze tylko omówić kwestie takie jak jedzenie czy transport. Mając na uwadze nasz ograniczony czas, na Starówce znajdziecie kilka popularnych restauracji fast food, jak McDonald's, Burger King czy K F C. To doskonałe opcje, gdy chcecie szybko zjeść za przewidywalną cenę, niezależnie od miasta czy kraju. Oczywiście Kraków ma wiele unikatowych czy kameralnych restauracji lub kawiarni, które warto odwiedzić, jednak przy szybkim zwiedzaniu polecam opcję fast food. Jeśli chodzi o kwestię transportu, nasza trasa jest na tyle krótka, że nie musimy korzystać z transportu publicznego. Jednak w przypadku nieoczekiwanych sytuacji czy chęci spędzenia więcej czasu na Wawelu, warto wiedzieć, że Kraków ma dobrze rozwinięty system tramwajowy. Tramwaje kursują co kilka minut, a bilety można kupić w automatach wewnątrz pojazdów. I tym omówieniem kończymy naszą szybką wycieczkę po Krakowie. W ciągu zaledwie dwóch, trzech godzin udało nam się zobaczyć najważniejsze atrakcje miasta, nie tracąc zbyt wiele czasu na przemieszczanie się. Mam nadzieję, że ten przewodnik okazał się pomocny i inspirujący. W następnym odcinku zabiorę Was do Berlina, gdzie przeanalizuję trasę z ostatniej wycieczki i podzielę się swoimi uwagami i sugestiami. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do polubienia filmu oraz subskrypcji kanału. Jeśli macie jakieś sugestie dotyczące przyszłych odcinków, dajcie znać i do zobaczenia.